Zobaczcie to, co on ma na motorze, nie? Kierownicę normalną od auta. Ale jaja. Ha. Tak dzieciaki w Afryce oglądają polskie bajki, kochani. Zobaczcie. Ilu ciekawskich.
Dzikich zwierząt. Dzikich zwierząt.
Tak, kochani, wygląda budka e, do ładowania telefonów, powerbanków i wszystkiego. I jak będziecie kiedyś w Liberii, to pamiętajcie, że cena za taką usługę to trzydzieści dolarów liberyjskich. Podam wam równowartość tego e, na screenshocie. Zatrzymaliśmy się w restauracji, kochani, żeby coś zjeść. Musimy dzisiaj zainwestować trochę w siebie, żeby odzyskać siły. Spójrzcie, jakie są ceny tutaj za poszczególne potrawy. Tak jak wam już wcześniej w odcinkach mówiłem, jest tu bardzo, bardzo drogo. A to jest ogólnie jedna z tańszych knajp, które tutaj są. No i dzisiaj wam powiem, co jemy. Ja jem niby hamburgera, który wygląda tak samo jak Kuby jedzenie, czyli szarma. Zobaczcie, przekrój jest bardzo ładny, apetyczny. Tutaj też ładnie wygląda, serek, fryteczki do tego. No i tu jeszcze po energetyku. Sól, ketchup, jak zwykle. No i koszt tego wszystkiego to dwanaście trzynaście dolarów. Nie wiem, czy mnie widać, ale zaraz wam pokażę, jaką mamy czapę czapek, nie? Zobaczcie, kto nam już tu towarzyszy. Pełno ludzi. A jest to farma. Znajdujemy się w Kakata. I ktoś przyszedł nawiedzony. To się zdarza często w Afryce, proszę państwa. I tak wygląda z grubsza to miasteczko. Tu jest główna ulica, e, którą przyjechaliśmy z tamtej strony, z Monrovii. I kierujemy się w tamtą stronę do granicy z Côte d'Ivoire. Dzisiaj spaliśmy na farmie i postaram się wam powiedzieć, co dokładnie mają na tej farmie, ale ogólnie jak mijaliśmy to wszystko, to mają świnie, mają różne bydło, hodowlę wszystkiego praktycznie. No i pozyskują sok z drzew, który jest umieszczany w takich e, jakby plastikowych pojemnikach, które wiszą na drzewie.
Patrzcie, jak dzieciaki się w Afryce witają. Hi guys! No. Kochani, właśnie znajdujemy się w mieście Banga i mamy dokładnie sto pięćdziesiąt dwa kilometry do granicy z Côte d'Ivoire, czyli Wybrzeża Kości Słoniowej. A więc, jak można powiedzieć, jesteśmy dalej w miasteczku Banga, a ja wybrałem się w podróż po niestety cygarety. Dlatego, że to jest naprawdę zły nałóg. Mam nadzieję, że już niedługo rzucimy to. No ale pokażę wam, jak to wygląda mniej więcej. Spójrzcie, jaki ogromny maszt.
Więc na pewno, kochani, zapytacie mnie, czy nie boję się chodzić tak sam, szczególnie o tej porze, po takich obcych targach w Afryce. Oczywiście, że nie. Proszę Państwa, powiem Wam tyle, że tu nikt Wam nic nie zrobi, chyba że naprawdę ktoś uzna, że jesteście słabymi osobami lub coś takiego. Ja nigdy się nie bałem ludzi, ja się boję jedynie wyłącznie samego siebie, więc no to jest to. Ludzie tu nie wszyscy podchodzą do was w pozytywny sposób, powiem wam. Ostatnio przez te dwa, trzy dni spotkaliśmy się z ludźmi, którzy naprawdę chcieli nas oszukać, nie podchodzili do nas entuzjastycznie, więc w Afryce nadal to jest problem. Ale nie wszędzie, nie wszędzie. Więc kochani, świat nie jest taki straszny, jak się wydaje. Tylko trzeba mieć po prostu trochę odwagi, no. Więc nie bójcie się podróżować, to wam od razu mówię, nie bójcie się, nic was złego nie spotka. Tak, kochani, wygląda kolejka do banku. I właśnie Jacob jest tam w środku, poszedł odebrać pieniążki. No i pierwszy raz się ogólnie z takim czymś spotykamy. To jest drugi dzień Banga. Jak dobrze pójdzie, kochani, to za trzy, maksymalnie cztery dni będziemy w Côte d'Ivoire. Więc to ostatni filmik, niestety. Postaram wam się jeszcze pokazać trochę, jak wygląda to miasteczko Banga. Fajnie się to wypowiada, Banga. Jest taka chyba piosenka nawet, coś tam słyszałem. No, e, pokażę wam tak z grubsza, jak to wygląda, ponieważ tutaj w tym miasteczku ludzie nie są zbyt entuzjastycznie do nas nastawieni. Nie wiem z jakiego względu, być może mają jakieś urazy z wcześniejszych czasów. Cholera wie. No i też y, nie chcemy się narażać i nie chcemy prowokować tych ludzi, ponieważ tutaj już naprawdę jest trochę dziko. Ci ludzie widać, że są tacy no hardzi, nie? E, nikt nie będzie się bał wystartować do ciebie z rękami czy, co, czy cokolwiek takiego, więc trzeba uważać, nie, prowo- nie prowokować, uśmiechać się do ludzi i jak najszybciej iść w swoim kierunku. Tak wygląda targ, jak się wyjdzie właśnie z tego banku, co wam pokazywałem. No nic szczególnego, wszędzie tak samo praktycznie po tych miasteczkach. A to dalsza część miasteczka. No jak mówię, nic szczególnego. Taka ciekawostka, ludziska, zobaczcie, widzicie? Made in Poland. Nie wiem, jest u nas taki energetyk. Ja akurat no trzynaście lat już nie byłem w Polsce, więc nie wiem, co tam się u nas dzieje. No ale taką reklamę znalazłem, więc no.
Gdzie są
Tak, kochani, być może już widzieliście moją wypowiedź na temat Liberii u Kuby na kanale. I powiem wam tak, naprawdę nie podoba mi się tu, ponieważ jest mega, mega drogo. Ludzie e, nie są przyjaźni wszędzie. Tylko w stolicy spotkaliśmy takich w porządku ludzi na obrzeżach. Tutaj im głębiej jedziemy w Liberię, robi się coraz gorzej. Ludzie zachowują się, nie urażając nikogo, jak trochę dzikusy. Jakby nigdy nie widzieli białego człowieka, chociaż e, tych e, białych ludzi tutaj jest dosyć dużo. I powiem wam tak, jest bardzo drogo. Ciężko jest cokolwiek załatwić tutaj. E, ogromne kolejki wszędzie. Totalna korupcja, e, chociaż nas akurat to mocno nie spotkało. Wyłudzacze e, podwyższają ceny dla białych i to tak konkretnie, że płacicie nawet więcej niż połowę dodatkowo za produkty. E, spotkaliśmy się z takimi e, sytuacjami, że ludzie dostawali jedzenie za czterysta, a my dostawaliśmy to samo jedzenie za osiemset, więc no podwójna cena. I powiem wam, że jeżeli chcecie tutaj przyjechać, to dobrze się zastanówcie. A jeżeli będziecie już tak odważni i przyjedziecie tutaj, to zróbcie to, co macie zrobić i jak najszybciej stąd wyjeżdżajcie. Tak jak my. Mamy jeszcze dwa trzy dni do wyjazdu stąd. No i serdecznie nie polecam. Ale jest też druga strona medalu. Więc e, biznesmeni, ludzie, którzy inwestują jakieś pieniążki w inne kraje w Afryce. Tutaj możecie zrobić dobre biznesy na różnych rzeczach. Nie będę wam zdradzał, na jakich dokładnie, bo już dowiedziałem się. I wcale nie trzeba inwestować jakoś nie wiadomo ile pieniędzy. E, kwoty oscylują od dwóch tysięcy dolarów do dziesięciu tysięcy dolar-, dolarów na jakieś poważniejsze projekty. No musicie wydać ponad dziesięć koła. No ale się opłaca podobno. E, znam kilka osób, które robią tutaj biznesy, więc wiedzie im się, nie ma tam jakiegoś e, problemu z tym. Przychody zawsze są. No ale, no wiecie, no, dla turystów nie jest to przychylny kraj dosyć. Jeżeli masz pieniądze i siedzisz w jakimś hotelu, no to być może tak, ponieważ nie masz aż tak kontaktu z ludźmi, którzy chodzą na co dzień na ulicy. No ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Każdy musi się przekonać na własnej skórze, jak ten kraj wygląda, jeżeli chce ten kraj poznać. Dziękuję bardzo. Kochani, subskrypcje nadal stoją i nadal będę wam to powtarzał, ponieważ ponad połowa was, co ogląda, nie subskrybuje kanału. Zobaczcie, tutaj wrzucę ten screenshot.
Co jest? Ej, jeżeli oglądacie, to zasubskrybujcie. Jeżeli wam się nie podoba, to nie oglądajcie po prostu. Usuńcie kanał albo coś. Bo to dla mnie też jest trochę problematyczne. Nie wiem, czy wam się to podoba, czy nie. Tak samo z tymi lajkami, komentarzami. Zostawcie nawet jakąś kropkę, jakiś ślad po sobie. To zawsze będzie nam pomagało, żeby nam algorytm rósł. Kochani, ja wiem, że stać was na więcej. Więc proszę o waszą pomoc jeszcze raz. Dajcie z siebie wszystko. Więc takim akcentem, kochani, kończymy ten odcinek. Jest to ostatni odcinek z Liberii. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że nadrobicie e, poprzedni odcinek, który wrzucę tutaj, ponieważ jest dla mnie bardzo ważny. Zrobiłem pierwszy raz takiego urbexa, który naprawdę, naprawdę był hitem, ponieważ bardzo mało ludzi tam weszło. Więc zapraszam was, kochani, oglądajcie, oglądajcie, oglądajcie i będę was prosił cały czas o to. Wpadajcie na kanał Kuby, który ukaże się tutaj w dole ekranu. I nie zapominajcie o subskrypcjach, lajkach i komentarzach. Każdy komentarz, każdy like się bardzo, bardzo liczy. Więc, kochani, żegnam was z takiego trochę może obskurnego miejsca. Zobaczcie jeszcze. Jest to guest house. Najtańszy banga. Więc, kochani, bądźcie z nami na bieżąco, oglądajcie, a będziemy wam przygotowywać cały czas lepsze materiały. Ej!